W tej chwili jest zamknięty samochód. Otwieram. No, wyskakuje na chwilę i się chowa. I drzwi nie da się otworzyć. A jak zamknę samochód, uwaga, zamykam. O, a, nadal jest. No to ciekawe, to w ogóle mi się nie chce otworzyć teraz. To trzeba naokoło. I teraz otwieram. To jeszcze raz, teraz jak już są otwarte, to zamknę. Zamknąłem, uwaga. I otwieram. Zamknąłem, one się nie zamknęły. Teraz otworzę samochód. Otworzyłem, a one się zamknęły. No bo te są otwarte. Wszystkie, wszystkie się otworzyły. Te się zamknęły. Jeszcze raz go zamknę. Zamknąłem, a tu się otworzyło. Dzisiaj rozbiorę prawe tylne drzwi. Zobaczę, czy tam da się coś zrobić, o co chodzi, czemu się te drzwi otwierają, gdy powinny się zamknąć i zamykają, gdy powinny się otworzyć. Mam kupiony nowy zamek i mam nadzieję, że po prostu wymiana zamka pomoże. A jak nie, to gorzej, bo to znaczy, że, że, że coś jest bardziej skomplikowanego, do coś z elektroniką wtedy. No nic, zobaczymy, okaże się. Odkrycie, ten głośnik tu nie działa z tyłu. Nie gra, bo tam mam radio włączone. Z lewej strony też nie gra, więc podejrzewam, że nie są podłączone do radia, albo że radio nie ma wyjść na tył, albo coś jeszcze innego jest nie tak. Więc tak, jeśli chcemy wymienić zamek, dobra, to może tak, na początek. Tu są śrubeczki, jest jedna śrubeczka tam i druga, druga jest tu. To jest końcówka T dwadzieścia, końcówka gwiazdka Torx dwadzieścia. Trzeba to odkręcić najpierw.
Na dole mamy odkręcone. Teraz musimy sobie podważyć tutaj. To, to się składa z dwóch części i ta zewnętrzna część musi zejść, więc musimy sobie tu podważyć i aż, aż nam się uda to zdjąć. To jest na zaczepach plastikowych i musimy to sobie zdjąć. No i jak już zdjąłem, mogę pokazać, jak to wygląda, jak to było, gdzie są zaczepy. Tak to wygląda. I teraz musimy w głębi tą śrubkę i w głębi tą śrubkę wykręcić. I jak już wykręciliśmy tą i tą śrubkę, to tu można wyczuć luz. Teraz co musimy zrobić? Trzeba tutaj sobie tutaj to od, odciągnąć trochę lekko. Tu schodzi w górę, więc tutaj próbujemy to do góry i do siebie, od dołu. I jak już mamy to zdjęte, to teraz trzeba odczepić jeszcze wtyczki i klamkę trzeba odczepić też. No więc teraz jak patrzymy na ten plastik od środka, <clears throat> tu są po prostu takie zaczepy. Najpierw od dołu musimy ją sobie odciągnąć, żeby puściły te zaczepy. I wtedy, żeby już całkiem zdjąć, to do góry, bo to nam siedzi na tym. O. Więc wtedy już do góry. Jak już wszystkie, jak już wszystkie te zaczepy puszczą, to wtedy do góry całość. Wtyczki łatwo odpiąć, bo wystarczy tutaj złapać i pociągnąć za wtyczkę i wtedy wychodzi. Ta druga wtyczka, o, też tutaj naciskamy, pociągamy za wtyczkę, wychodzi. Zaczep. Tutaj klamka właśnie jest, to jest, to jest zahaczone, żeby klamka nam chodziła. I tak, najpierw, żeby to zdjąć, jak to jest przyczepione tam, to musimy tak sobie, bo właśnie tu to, ten, ten plastik jest zahaczony tam, więc najpierw jak to jest, to musimy sobie tu, przy, tu przyciskamy, tu przyciskamy, żeby to tak odgiąć, żeby to puściły te ząbki nam, tam gdzie są zahaczone, tak przyciskamy i wtedy możemy to odciągnąć i potem już łatwiej nam zdjąć to, ten haczyk z klamki. Swoją drogą widzimy, że linka jest tu w idealnym stanie. Prawie że. Ktoś to musiał wymieniać. Zresztą <clears throat> te śrubki jak odkręcałem, łatwo poszły, więc faktycznie ktoś tu musiał coś robić jakiś czas temu. Głośnik jest, ale nie gra. Yy, więc podejrzewam, że W radiu albo, no albo wiązka jest, nie wiem, gdzieś przecięta, albo nie, raczej podejrzewam, że radio, o, ale brudne, że radio nie jest, nie ma podłączenia do tylnych głośników. Może to nie jest, nie jest od tego modelu, nie od tej wersji wyposażenia radio i nie ma wyjścia na tylne głośniki, albo po prostu nie jest podłączone. Kolejny dowód na to, że ktoś tu przy tym majstrował i nie, nie posprzątał po sobie jakby, to, że tu jest otwarte ta klapka, to jest otwór rewizyjny do e, wyjęcia szyby. W sensie musimy opuścić szybę, aż tu nam się pojawi, no zobaczymy za chwilę, co się pojawi, bo i tak będziemy wyjmować szybę, więc to się otwiera. Znaczy, a normalnie to powinno być zamknięte. To jest taka gumowa, gumowa klapka, no ale już mamy, już jest otwarta. Sprawa nam się powoli wyjaśnia, jak tak patrzę, bo tu mamy Volkswagen jeden J pięć. Ja z tego co wiem, Bora to jest jeden J dwa, chyba że jeden J pięć to jest kombi, a tu w ogóle mamy napis Vento, czyli te drzwi wydaje się, że w takim razie były wymieniane, że to nie są oryginalne drzwi od tego samochodu. No albo po prostu były takie same drzwi w różnych modelach i takie oznaczenia po prostu, że tu Vento, a nie Bora jest i jeden J pięć, ale to pasuje wszystko, bo data nam się zgadza, jest dziewięćdziesiąty ósmy, to jest samochód z dziewięćdziesiątego ósmego roku. No to może jednak drzwi są oryginalne, tylko oznaczenia takie, bo w różnych modelach to było używane. Tu mamy ten bolec od zamka. No i tu nie ma wielkiej filozofii, on tylko tak i tak to się rusza. No a wiadomo, że steruje tym zamek, więc no wina zamka, że źle steruje bolcem. Kolejna rzecz, bo będziemy zdejmować całą tą metalową część, obudowę, więc chcemy też chcemy też odpiąć, odpiąć wtyczki pozostałe. Tą, tą wtyczkę chcemy odpiąć. Łapiemy te wystające końcówki i wtedy wtyczkę możemy... Wtyczka wyjęta, jedna, druga. Tak, tu śrubokrętem podważyłem. Przy okazji chyba mi trochę pękł ten plastik, ale to tak bywa. <clears throat> Tu musimy jeszcze, to musimy wyjąć i, i to też musimy wyjąć, wtedy ten kabelek będzie luźny. Czy połamie, jak pociągnę? W sumie trochę się boję. Pod, o, jeszcze podejrzewam, jest inna opcja. Jak najpierw odkręcę te raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czy tam jest? Ała, w głowę się walnę. Siedem, osiem, a moja głowa. To i to zejdzie. To pewnie będę mógł z drugiej strony ścisnąć te plasticzki i bez problemu wyjdą, a z tej strony jak będę je próbował je wyciągać, mogę połamać. Kolejna rzecz, którą trzeba zdjąć, to tu trzeba ścisnąć i wtedy to zdejmujemy.
I tu zdejmujemy gumkę. O, jest gumka zdjęta. To idzie do zamka. A, mo a może nie trzeba będzie tego zdejmować, tylko wystarczy to odczepić od zamka gdzieś, no ale to na razie, na razie się nie dostaniemy. Dopiero jak zdejmiemy ten panel, to się okaże. Trochę się pospieszyłem z wyjęciem tej wtyczki. Założyłem z powrotem, bo musimy opuścić sobie szybę. Tak aż tutaj mm, będziemy widzieć taki element, który będzie trzeba albo odkręcić, albo wypchnąć. I wtedy będziemy mogli wyjąć szybę, bo musimy wyjąć szybę. Więc szybę opuszczamy na sam dół. Teraz będzie można to odpiąć. I wtedy tu zjeżdża nam właśnie przez ten otwór, możemy zobaczyć. I tu musimy wypchnąć. Wypchnąć ten plastik, ten plastikowy okrąg w środku. Musimy go wepchnąć tam do środka. To wpadnie, ale potem i tak to zdejmujemy, więc się dostaniemy do tego i wyjmiemy. Jaki ja miałem na to patent? Taki miałem patent, że to mam sobie śrubokręt z przedłużką. No i przyłożyłem, przyłożyłem tam, sobie trzeba odsunąć tą linkę, o, przyłożyłem i tu uderzałem z tej strony, akurat nie miałem młotka, kombinerkami uderzałem, aż, wy, aż wpadło, wpadło do środka. I teraz jeszcze musimy wyjąć tą część. Też możemy ją albo wepchnąć do środka tak samo. Założyłem przedłużkę drugą stroną, właściwie to tą stroną, którą powinienem założyć. I, i tą przedłużką wepchnąłem znowu lampę. Wepchnąłem tą szerszą część. To już nie trzeba było młotkiem, to już ona już lżej siedziała. Teraz można wyciągnąć szybę. Szyba, szyba teraz jest luźna, można ją wyciągnąć. Musimy to tak sobie ją tu, tu złapać, o, żeby tu, tu nam wyjdzie i wy, wyciągnąć ją w, na zewnątrz. Na zewnątrz wyciągamy szybę. Się nie da się szyby wyciągnąć bez wyjmowania uszczelki, więc no musimy ją sobie wyjąć chociaż częściowo tutaj kawałek dotąd, powiedzmy sobie ją musimy wyjąć tą uszczelkę. Jak widać, jestem w trakcie. Uszczelka wyjęta, nawet nie wiedziałem, że to jest jedna całość. Z tym to jest całość jedna. Jedna całość. Zdjąłem uszczelkę aż do tamtego miejsca i nie mogę wyjąć szyby nadal. Przykleję ją taśmą klejącą do góry. Szyba zostanie u góry, będzie wisiała na taśmie klejącej. Muszę ją dobrze przykleić. Uszczelka wraca na miejsce. Akurat miałem tylko taśmę izolacyjną przy sobie, więc taśmą izolacyjną sobie przykleiłem szybę. Sugeruję jednak użycie jakiejś lepszej taśmy. No i teraz możemy wykręcić te, poodkręcać te wszystkie Osiem śrub. To chyba jest dziesiątka końcówka. To próbujemy odkręcać. Ciekawe czy... W ogóle nie wiem, czy ten klucz kiedyś pokazywałem. Zobaczymy, czy się uda. Nie, mocno jest. A na, na osiemnaście mam na maksa. Nie daję rady. Czy, czy, czy ja to muszę ruszyć? Nic z tego. Dobra. Śruby wykręcone. Więc teraz trzeba zdjąć ten metalowy panel. On jest wklejony na takiej uszczelce. Trochę go tam trzyma nadal. Więc trzeba może w paru miejscach sobie lekko to podhaczyć. Można tutaj sobie jedną ręką złapać i pociągnąć, drugą drzwi trzymać. Panel odkręcony, ale nie schodzi. Trzeba, tak jak mówiłem, te kable. Jednak z tej strony nie, nie ma tam tyle dostępu, żeby z drugiej strony złapać. Z tej strony trzeba sobie podwadzić, wyciągnąć to coś, wepchnąć. Musimy wepchnąć do środka. Ale to jeszcze nie wszystko. Tutaj tą linkę musimy wepchnąć tam do środka. Znaczy wyciągnąć coś z drugiej strony. Tu mo- można sobie to tu odczepić. Zamek musimy odkręcić. Tutaj, tu i tu jest zamek do odkręcenia. I żeby ten zamek odkręcić, to jest końcówka taka M osiem. I jako że to nie chcę puścić, taki śrubokręt nie ma tej, tego otworu, żeby go zawiesić sobie gdzieś tam na jakiejś drewnianej takiej, gdzieś na gwoździu, żeby go zawiesić, nie. To jest po to, <laughs> żeby sobie pomóc, sobie zrobić większe ramię i odkręcić śrubę, która się nie chce odkręcić. Zamek jest już odkręcony. Teraz jeszcze to odhaczę. Dobra, i sam trochę utknąłem, nie wiedziałem już co zrobić, bo wszystko mam poluzowane. Nadal nie mogę zdjąć tego panelu. Okazuje się, że trzeba jeszcze te trzy bolce plastikowe wepchnąć do środka. To jeszcze nie wszystko. Tam, o, tam jest jeszcze wtyczka. W zamek wchodzi i musimy ją wyciągnąć. Ale ja nie jestem w stanie tej wtyczki zdjąć z takim dostępem. Okazuje się, że jeszcze to trzeba zdjąć. Zaraz to zdejmę. I odkręcamy tą śrubę teraz. No, czyli też trzeba sobie to czymś podhaczyć. I tam będzie do odkręcenia śruba. I wtedy będzie można wyjąć to. Teraz kolejna sprawa. Tam trzeba mieć naprawdę wąską końcówkę, naprawdę wąski śrubokręcik, żeby się dostać.
Jest naprawdę ciężko. Zaraz spróbuję tam zaświecić lampką. Naprawdę masakra. W każdym razie no tam jest jest tam śruba T T dwadzieścia. O taka. To tak by mocno się działo w dodatku, że nie mogłem tego ruszyć. Musiałem, owinąłem ten mój mały, mały śrubokręcik szmatą i złapałem, i złapałem tym kluczem. Jeszcze, jeszcze kombinerkami złapałem za to i zaparłem się i się udało. Ruszyło się, ale tragedia to była masakra, nie? Nie dość, że nie można tam normalnego śrubokręta wsunąć, bo to jest za grube i pod takim kątem, pod jakim powinno się to włożyć, to nie wchodzi, po prostu bo jest za grube. Także no masakra, już myślałem, że, że tego nie ruszę. Odkręcać, odkręcać i tu z drugiej strony trzeba to sobie będzie podhaczyć i to wyjąć wtedy. Bo tamtej śruby, tamtej śruby całkiem nie odkręcimy, nie wyjmiemy, tylko ono, musimy ją poluzować. No to jednak trochę, trochę dużo trzeba pokręcić tą śrubą i tu sobie podhaczyć i w końcu wychodzi. Po wyjęciu tego mamy dostęp do linki. Więc linkę znowu musimy sobie podwadzić. O, udało się. Tego bolca nie da się wyciągnąć. Te kable próbowałem uwolnić się od tych kabli, poprzeciągałem je na tą stronę. Ale tej wielkiej wtyczki nie da się przełożyć na drugą stronę. Tu poodczepiałem kabel, który idzie do zamka. Poodczepiałem, żeby też mieć więcej luzu. Ale to też to się tu ciągnie. Zamka wyjąć się nie da, bo blokuje ta szyna, w, w której jeździ szyba i nie da się zamka wyciągnąć. Szybę będzie trzeba opuścić, wyjąć tą szynę. Tutaj jakoś to się wydłubuje. Wtedy jakoś tam się wyjmuje tą szynę. Nie, to jest, ja nie wiem. Ja się zaraz poddam. No dobra, czyli musimy cały ten, całą tą szynę, która tam idzie, wyjąć. To musimy odkręcić tu i tam. I jeszcze to nie wszystko, tu musimy wydłubać uszczelkę. Uszczelka wydłubana. I teraz tam jest, o, takie coś. Trzeba teraz śrubokrętem, pewnie cień, cieńszym śrubokrętem, ten języczek podhaczyć do góry, po, odgiąć i wtedy złapać tutaj o tą ramkę i całą ją pociągnąć do góry, powinno wyjść. No dobra, więc Po odkręceniu tutaj śruby i tak jak mówiłem, po wciśnięciu tam śrubokręta da się tą szynę do góry wyjąć. No i szyna wyjęta. Teraz powinno się dać wyjąć szybę. Już jak, jak tego nie ma. Jednak nie było tak łatwo. Musiałem całą tutaj uszczelkę i tu całą uszczelkę musiałem wyjąć. Dopiero wtedy szybę udało się wyjąć. No i po odkręceniu jeszcze tej śruby można ten interes albo wyjąć, albo, albo po prostu nasz jest, jest na tyle luźny, że będziemy w stanie wyjąć zamek sobie. Nawet nie trzeba tego wyjmować całkowicie. A wyjmuje się z tego, co mi się wydaje, w dół. No i jak już to ustrojstwo wyjąłem, to byłem w końcu w stanie zdjąć wtyczkę, bo tak to ni za żadne skarby nie chciała zejść. Trzeba tu wetknąć jeden, o, śrubokręt i tak od, odgiąć, od, odgiąć to, żeby tak to pociągnąć do siebie jakby tym śrubokrętem i wtedy można ściągnąć wtyczkę. Ale jak zamek siedzi tam i tu nie mamy tego podczepianego, to powodzenia. Teraz możemy też odczepić to cięgno od, od tego bolca, od zamka centralnego tutaj. Stary zamek, nowy zamek. Na nowy zamek przekładamy sobie linkę. Przekładamy sobie jedną, drugą linkę. To jest od, od klamki. Jeszcze musimy to założyć, cięgno. No i na koniec poskładałem to w odwrotnej kolejności, mniej więcej. Nie było łatwo, przyznam, i hmm, nie wszystko <laughs> się chciało złożyć. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wy będziecie mieć więcej szczęścia niż ja. Na razie jestem zmęczony, jest późno, cały dzień mi to zajęło, miałem, miałem problemy. To jest jednak trudniej, trudniej to rozłożyć i poskładać niż się spodziewałem, jednak, jednak to jest masakryczne. No więc życzę wam powodzenia, mam nadzieję, że wam się uda. A skoro jesteśmy już w tematyce motoryzacyjnej, no to jeszcze raz przypominam, tak jak w kilku ostatnich filmach, pod filmem w opisie link do porównywarki mubi kropka p l, gdzie możemy sobie znaleźć tanie ubezpieczenie O C i jeszcze dostaniemy sto pięćdziesiąt złotych bonus, także polecam. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, oglądajcie moje inne filmy i do zobaczenia. Cześć.